Witajcie! Po raz kolejny mamy przyjemność gościć przedstawiciela czeskiej marki, lecz tym razem jest to model o rozmiar mniejszy. Mowa o nowej Octavii Combi. Sami przyznacie, że na przestrzeni lat ten samochód stał się coraz ładniejszy. Lecz nasza generacja w końcu nie wygląda jak tania wariancja Golfa. Jest to naprawdę samochód, który jest jakością sam w sobie. Znajdziemy tutaj liczne przetłoczenia i dużo ostrych linii. Mamy też nowy znaczek Skody z nową atrapą. Nasz egzemplarz niestety jest wyposażony w światła dzienne wykonane w tradycyjny sposób w postaci żarówek. Natomiast moim zdaniem warto dopłacić do tych wykonanych w technologii LED, ponieważ samochód wtedy wygląda znacznie lepiej. Linia boczna jest również dość prosta. Nie porywa ani nie nudzi. Stwarza otoczenie bardzo przyjemnego samochodu. Z tyłu zmiany są nieco skromniejsze. Ośmieliłbym się nawet powiedzieć, że jest to facelifting poprzedniej generacji. Klapa została delikatnie zmieniona, nowe światła, ponadto wykonane w technologii LED i kilka nowych przetłoczeń. Moim zdaniem nie pasują nieco tutaj te odblaski. Psuje to estetykę, ale bezpieczeństwo przede wszystkim. Bagażnik oczywiście największy w klasie, o pojemności 610 litrów. Jest po prostu ogromny. Jego wielkość nie jest jedyną zaletą, ponieważ jest bardzo foremny, dzięki czemu możemy w pełni wykorzystać jego pojemność. Co ważne, mamy tutaj do dyspozycji pod podłogą bagażnika pełnowymiarowe koło zapasowe. Bardzo duży plus dla tego samochodu. Pod względem ilości miejsca, czy to na nogi, czy to na głowę, Skoda po raz kolejny nas nie zawodzi. Mamy naprawdę ogrom miejsca. Ponadto 5 osób może tutaj śmiało podróżować. Wnętrze Octavii trzeciej generacji nie jest żadnym zaskoczeniem. Konsola środkowa wygląda, jakby została żywcem wyciągnięta z Golfa siódmej generacji. Obsługa jest bardzo intuicyjna, wszystko mamy pod ręką. Ekran dotykowy z funkcją zbliżeniową. Kierownica jest identyczna, jaką spotkaliśmy w Superbie niedawno testowanym, aczkolwiek moim zdaniem znacznie bardziej pasuje do Octavii. Zegary są bardzo czytelne. Jest to już element charakterystyczny dla Skody, jeśli chodzi o czcionkę i przedstawienie informacji, które nam pokazują. Między zegarami oczywiście znajduje się wielofunkcyjny wyświetlacz, który jest już dobrze znany z prawie wszystkich modeli koncernu VAG.
Skody od zawsze wyróżniały się ponadprzeciętną ilością miejsca w środku. I ta Octavia nas nie zawodzi. Mamy naprawdę dużo miejsca nad głową czy w nogach. Ponadto fotel jest całkiem komfortowy. Niestety nie mamy elektrycznej regulacji, ale prawie wszystko możemy sobie dostosować za pomocą małych dźwigienek. Nawet możemy tutaj regulować odcinek lędźwiowy. Siedzimy w wersji Ambition i niestety zestaw multimedialny nie ma możliwości łączenia się za pomocą technologii Bluetooth. W konsoli mamy taki dość przydatny i duży schowek, gdzie można wkładać telefon. Utrudniające jest to, że jeżeli włożymy tu telefon, to musimy do niego sięgać, żeby go wyciągnąć. W przypadku, gdy ktoś dzwoni i chcemy odrzucić połączenie, ponieważ podczas jazdy nie wolno rozmawiać, prawda? Więc uważam, że naprawdę warto dopłacić i doposażyć nasz zestaw multimedialny właśnie we wspomnianą łączność i wtedy wkładamy telefon i sterujemy nim za pomocą wielofunkcyjnej kierownicy. Jako że jedziemy po dość krętej drodze, możemy przetestować pracę układu kierowniczego. Mamy tutaj do czynienia z elektromechanicznym wspomaganiem kierownicy i działa on naprawdę poprawnie. Nie jest przesadnie ciężki, oporny, ani też przesadnie miękki. Jeździ się nim naprawdę przyjemnie i z przyjemnością również łykamy każde zakręty. Mamy tutaj do dyspozycji dobrze znany silnik TSI o pojemności 1,4 litra, generujący 140 koni mocy i przyspieszający do pierwszej setki w przeciągu 8,5 sekundy z maksymalną prędkością na poziomie 212 km na godzinę. Oczywiście nie było nam dane tego sprawdzić, ponieważ polskie prawo nie pozwala na rozwijanie takich prędkości. Ale to, co trzeba przyznać i to, co sprawdziliśmy, to dynamika tego silnika. Jest naprawdę bardzo elastyczny, ciągnie od 1500 obrotów, a to, co się dzieje pomiędzy 2 a 3000 obrotów, to jest po prostu coś niesamowitego. Wbija w fotel. Z podobnym silnikiem mieliśmy do czynienia w Seacie Leonie, tyle że tam generował on 122 konie mechaniczne. Jakie są różnice? Ten w Skodzie oznacza się znacznie lepszą dynamiką jazdy, natomiast różnice w spalaniu są znikome, bądź w ogóle ich nie ma. Także wybór tego mocniejszego silnika, takiego jaki tutaj mamy, jest z pewnością lepszą decyzją.
W porównaniu do Seata Leona Octavia jest znacznie bardziej stonowana. Czy to przede wszystkim jeżeli chodzi o zawieszenie i skrzynię biegów. Dynamiczna zmiana przełożeń w Octavii nie będzie taka szybka jak w hiszpańskim modelu. Więc jeżeli poszukujecie jakiegoś samochodu zwinnego do dość bardziej dynamicznego pokonywania zakrętów, idźcie w kierunku Seata. Natomiast jeżeli szukacie czegoś na dłuższe trasy, Skoda będzie najlepszym rozwiązaniem. Cały czas próbuję się doszukać jakichś wad w tym samochodzie. Kierownica świetnie trzyma się w rękach. Oprzyrządowanie, obsługa tej konsoli jest bez zarzutu, wszystko jest pod ręką, jest intuicyjne. Jeździ się nim bardzo przyjemnie. Fotele wydają się całkiem wygodne, chociaż nie zrobiłem tej tysięcznego przebiegu, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jak sprawdzą się na takiej dłuższej trasie. Zegary są bardzo czytelne, żadnych zastrzeżeń. Jedyne zastrzeżenie można mieć do silnika, ponieważ powyżej 4,5 tysiąca obrotów brakuje mu mocy i nic się nie dzieje. Ale można też również powiedzieć, że to, co się dzieje przed 4000 obrotów, w zupełności wystarczy każdemu. Także za 80 tysięcy złotych, bo tyle kosztuje nasza wersja, to jest bardzo dobry wybór. Jedną z przyczyn takich osiągów naszej nowej Octavii Kombi jest jej masa. Otóż samochód waży jedynie 1200 kg. Sami przyznacie, że to jest naprawdę dobry wynik. Dla porównania, Micra, którą niedawno testowaliśmy, która jest dwa razy mniejsza od tego samochodu, waży tonę. Więc różnica na poziomie 200 kg między takimi dwoma autami takiej wielkości jest naprawdę niewielka na korzyść oczywiście Octavii.